Podczas piątkowego meczu TS Podbeskidzie z Piastem Gliwice kibice żegnali się z trybuną odkrytą Stadionu Miejskiego w Bielsku-Białej. Zostanie ona niedługo wyburzona. Chóralne śpiewy kibiców z tego miejsca rozbrzmiewały już po raz ostatni. W najbliższej kolejce podczas meczu z Lechem Poznań otwarta zostanie pierwsza gotowa trybuna nowego Stadionu Miejskiego. Powróćmy jednak do pojedynku TS Podbeskidzie z Piastem Gliwice. W pierwszej połowie górale kilka razy dawali kibicom powody do zadowolenia.
Dzisiaj się ogląda bardzo fajnie mecz, ciekawy jest, dużo jest akcji, także dzisiaj naprawdę fajny mecz.
To nie tylko, moi drodzy, wyjątkowy dzień dla tych osób, które zostały wyróżnione w konkursie Wakacje Podbeskidziem.
Dla Gliwic też trochę akcji. No też trochę akcji, także jest mecz no, ze wskazaniem na Podbeskidzie, ale akcje z jednej i z drugiej strony.
To także wyjątkowy dzień dla jednego z naszych ulubieńców, bowiem
Trochę chaosu w grze, ale na tle Piasta, który raczej dobrze wyglądał w poprzednich meczach, w poprzednim meczu przynajmniej. Podbeskidzie dzisiaj nie jest źle. No, może to nie jest zbytni powód do zadowolenia, ale że bramkarz jest bohaterem pierwszej połowy. Ale cieszę się, że Rybański pozbierał się i po tych pierwszych słabych meczach w tej chwili prezentuje się dobrze, bo to dla całej drużyny pewnie będzie ważne.
Utrzymać to, co jest. Grać w takim stylu, taką taktykę mieć jak na drugą połowę, jak jest obecnie. Bo jest dobrze, no. Tylko że jest nieskuteczny zespół, no i ten zespół jest nieskuteczny od dawna. No. Ale poprawia się, styl gry się poprawia. Obrona jest jako jest, no trudno powiedzieć, bo nie ma filara obrony, no. Popełniają błędy, ale co do gry dzisiaj można być zadowolonym. Sytuację wykorzystać trzeba było i byłoby spokojna gra.
Myślę, że powinni wygrać.
gratulacje i życzenia zdrowia dla rodziców i małego Natana Chmiela.
Piast jest do ogrania jak najbardziej. Grają słabiej od nas i powinniśmy strzelić dwie bramki w drugiej połowie. Liczymy na to.
Jedyną bramkę w tym spotkaniu kibice zobaczyli w drugiej połowie. Niestety była to bramka dla Piasta. W 72 minucie Deja sfaulował w polu karnym Podgórskiego, a chwilę później rzut karny na bramkę zamienił Jurado.
No tak, na pewno pierwsza połowa była dobra. Mieliśmy sytuacje stuprocentowe, można powiedzieć, nie wykorzystaliśmy ich. No i dlatego chyba ten mecz przegraliśmy, bo niewykorzystane sytuacje się mszczą i był rzut karny, no niestety 1-0. Mogliśmy jeszcze w drugiej połowie coś ustrzelić, atakowaliśmy cały czas, no. Trudno, taka jest piłka, musimy grać dalej.
Pierwszy polčase mali sme šance a nedali sme. Tedy sme, keby mohli sme dať dve, tri bramky, bolo by dobrze. No, neudalo sa a ťažko. A potom ten karny, neznám, neviem, no tak dal gól a potom už ťažko. No.
Jak przegrywasz po karnym i to po karnym jeszcze takim, gdzie nie musisz absolutnie faulować, na pewno pozostaje duży niedosyt. Martwi mnie to, że nie strzelamy bramek. W drugim meczu siebie przegrywamy 0-1. Jedna bramka dałaby nam co najmniej jeden punkt w poprzednim meczu i w tym, ale tak się niestety nie dzieje. Mamy problem ze strzelaniem bramek i ten problem na pewno sam nie zniknie.